Cześć, z tej strony Hubson i w dzisiejszym odcinku mamy do rozstrzelania sześćdziesiąt pięć puszek od Monsterów. I w tytule jest mały clickbait, bo nie będą to stricte monstery, czyli pełne napoje, tylko po prostu puszki napełnione wodą. Także będziemy się bawić dzisiaj, troszkę postrzelamy. Nie będzie mojego zbędnego gadania, tylko w zasadzie samo strzelanie, także miłej zabawy i oglądajcie. No to ujęcie pierwsze, oczywiście ochrona oczu na oczach i pierwsza replika G trzydzieści sześć C, kulki zero dwadzieścia pięć i strzelamy. Drugie ujęcie znowu na singlu, lecimy. I teraz seria na auto, lecimy. I teraz pompka od Cymy, mamy siedem albo osiem shellsów, mamy siedemdziesiąt strzałów i puszki Monstera. Strzelamy. I teraz ostatnia seria, będzie to full auto z G trzydzieści sześć, bo to mi się wydaje najciekawsze dla Was do oglądania. Puszek jest ze trzydzieści na raz, także jedne sobie dokończymy, a drugie będą strzelane pierwszy raz. Go!
Podkręcamy high capa jeszcze. Będziemy zerować high capa ogólnie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że wam się podobało samo strzelanie, zwłaszcza ta ostatnia seria będzie dla was e, super. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić łapkę, subskrypcję z dzwonem, napisać jakiś komentarz. No i widzimy się przy następnej wymianie kompozytu. Cześć!